Nie tworzymy po to, żeby sprzedać. My idziemy tam, gdzie problem, rozwiązujemy go i to jest nasza misja. I tak to chcemy traktować.
Zajmujemy się przede wszystkim analizą niepotrzebnych materiałów w firmach i instytucjach, które są wyrzucane, a bardzo często stają się świetnym materiałem do tworzenia nowych produktów. Zaczynamy od analizy tego, co mamy dostępne i spotykamy się z klientem. Po naszej stronie też jest przygotowanie tego materiału, czyli wyczyszczenie, projektowanie. W kolejnym etapie oczywiście realizujemy usługę. My też już wiemy z danego materiału, z danej powierzchni, ile czego możemy zrobić. Na przykład nerkę, którą stworzyłyśmy, która jest wykonana z materiałów poreklamowych, z reklamy wewnętrznej. Co istotne, nerka nadaje się do noszenia z przodu, jak i na plecach, czyli to, to jest taki nerkoplecak. Wykorzystałyśmy również elementy z gum, z wózków widłowych, z dętek, dzięki czemu tutaj możemy przełożyć między innymi słuchawki czy powerbanka.
Make It wziął się z pomysłu, który rozkwitł w sercu i umyśle najpierw Magdy. I to ona tak naprawdę wytworzyła pierwsze produkty. I ta styczność z materiałami właśnie zainspirowała nas do tego, żeby nadać im nowe życie. Żeby wykorzystać je jeszcze w jakiś sposób, żeby sprawić, że one mają zupełnie inną wartość, często wyższą. Te materiały tekstylne są często wodoodporne. To znaczy, to jest taki produkt, który z czasem, z każdą zmarszczką wygląda lepiej. Najtrudniejsze dla mnie jest poukładać pomysły, bo możliwości jest mnóstwo. I to jest to. My chciałybyśmy wszystko. Często mamy też coś takiego, że mocno się inspirujemy z Magdą nawzajem. No dobrze się rozumiemy. Każda z nas jest zupełnie inna, natomiast każda ze swoim spojrzeniem na temat. To też jest wsparcie często wielu osób. Wiele firm, trochę lokalni artyści. Ktoś podsuwa pomysł, zresztą codzienność podsuwa pomysły.
Pomału zaczynamy też takie e, współpracę gdzieś z ościennymi krajami. Analizowałyśmy między innymi typowe materiały poreklamowe, banery, winyle, siatki typu mesh. Mamy różnego rodzaju odpady od firm związanych z branżą motoryzacyjną, czyli dętki. Dla przykładu powstały między innymi torby, saszetki, torby sportowe, kosmetyczki, produkty, które są wykorzystywane przez firmy jako gadżety, jako upominki.
Tutaj mam przykład takiej bardzo prostej torby szoperki z materiałów poreklamowych. Każda osoba, która nosi takiego rodzaju torby w innej torebce, bardzo doceni takie rozwiązanie. To jest e, najfajniejsze w tych produktach. To, że one o czymś mówią, że mają historię, że mogą przetrwać całe lata, że jakość tych materiałów jest absolutnie nieporównywalna do tego, co możemy kupić nowego w sklepie.
Z tą świadomością ekologiczną bywa różnie. Większość osób, które pytałyśmy, jest przekonana, że coś z tymi śmieciami trzeba zrobić. A brak pomysłu, bo to jest to, z czym się też spotykamy. No i na pewno będziemy nad tym pracować. To jest zdecydowanie jeden z naszych celów. Budowanie tej świadomości, mówienie o tym dużo. Zdajemy sobie sprawę z tego, że jeszcze pewnie daleka droga przed nami, ale za to piękna.